W dniach dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego sierpnia w Olszyna Motopark, który jest największym torem offroadowym w Europie, odbędzie się kolejna edycja wyścigu GORM dwadzieścia cztery.
Dzień dobry, Jacek Liszkowski, Olszyna Motopark. Chciałbym wszystkich zaprosić, mieszkańców Olszyny i okolicznych miejscowości, oraz również gości z Polski na niesamowite wydarzenie, które odbędzie się już dwudziestego sierpnia, czyli GORM dwadzieścia cztery godzinny wyścig, najcięższy wyścig w Europie, w którym przejeżdżają uczestnicy w ciągu dwudziestu czterech godzin tysiąc czterysta kilometrów. Jest to impreza międzynarodowa z dziesięciu krajów świata. Wszyscy mieszkańcy Olszyny i okolic mają wstęp bezpłatny. Chcielibyśmy tylko poinformować wszystkich, że będą wpuszczani jako kibice systemowo, czyli na bramie nie będzie żadnego wjazdu na teren imprezy. Są zorganizowane odpowiednie parkingi, gdzie Straż Miejska Olszyny będzie kierowała ludzi. Jeżeli ilość uczestników i odwiedzających nie może przekroczyć tysiąc osób, więc będziemy to wszystko wyliczać i wtedy będzie to przepuszczani będą przez bramę systemowo, czyli będą, jeżeli dana liczba ludzi wyjdzie, w tym momencie możemy daną liczbę ludzi znowu wpuścić, czyli musi to rotacyjnie się odbywać, tak żeby to ze względu na COVID, na wszystkie obostrzenia, żeby to było wszystko się odbywało tak, jak powinno być.
Wydarzenie patronatem objął samorząd gminy Olszyna. Relację wideo z wyścigu będzie można obejrzeć między innymi w telewizji Lubań.
Mój dziadek miał operację i potrzebował krwi. Pomyślałam, okej, na pewno da się coś załatwić. Ale to nieprawda, krwi nie da się wyprodukować. Żeby była dla dziadka, dla ciebie, dla nas, trzeba ją oddać.
Łączy nas krew, która ratuje życie.